Hmm. Chodź tu. Dobra. Mam cię jeszcze. O, jeszcze cię rączką dorwałem. Hop, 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 hop. Jest mały trening bokserski. Bądź moim workiem, kochany. Oh, tak pięknie. Dobra. Chyba cię jeszcze wybuchem walnę. Zgadza się. No nie, no. Nie udawaj mistrza Sithów. Dobra, udało się, rozwaliłem. No, nieźle zrobiłem, mogłem cię najpierw nawalić. No dobra, trudno. Zrobiłem małe boksowanko. Buf! Ale podbródkowy ładny mu sprzedałem. The savior is coming to town. O, piorunki. Okej. Pudło, pudło, frajerze. The savior is coming. Dobra. Okej. Podrzut. I chwyt. Pięknie. O, o, o. U, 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 u. Bądź moim woreczkiem. U, u, u. Pomagaj o życie, frajerze. Ach. A ci szczękę rozjebałem. Łatwa walka nawet była. To jest pierwszy etap. <laughs> Dlatego tak łatwo. Ja zrobię taką minę ostrego... Yy, ostrego zboczucha. Tak jakby, ja, twój tyłek będzie mój. Tak, teraz uruchomię swój posąg. O się... Nie wiem, co tu mam robić w ogóle. O nie, Savior. Dobra, nie wiem, czym strzelałeś, ale to było podłe. Ale on szybki teraz jest. Nie wiem, czy go sięgnę z tak słabą ręką. Och, kurde, no. Okej. Dobra. To będzie chciał uciec jak najszybciej. Żałuję, że nie mam... A może jednak mam? Nie mam wody święconej. Kurde, na chama bym go załatwił. O nie. Behold the power of the Savior. Teraz tak. Rąsia. Nie wiem, czy mnie walnął. Chodź tu, frajerze. Ech, ty, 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 ty. Jak ja bym ci tutaj dopaść? No. Skuta sobie wypuszczaj te swoje promienie. No to...
No nie no. Ten sobie robi. Dobra, mam. Teraz jakoś go trzeba dopaść. No, no chodź tu! Chodź tu! Chodź tu, melepeto! No niech to ucieka. Jest tu, jak go dopaść. Trzeba się uleczyć najpierw. O Jezu, to średnio to na całe życie mi starczy. Trafił mnie? No dobra, trafił, ale do... jakoś tam poszło. O Jezu, the savior is coming! Do białej gorączki mnie ta walka może doprowadzić. Dobra, mam cię. Och, chyba go trafiłem. Kurde, niech to. Nie, no już ucieka. Ty frajerze jeden. Mam to w dupie, masz, przypierdol mi. Oh my god, jaki on jest wkurwiący. No ach ty. Myślałem, że cię trafiłem. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. No. <laughs> Białej gorączki dostanę od tego kurwa fokosa. Z chęcią go pierdzielnę w ryj. Ach. No chodź. O. Niech tu. No chodź, chodź, chodź. Chodź tu. No ma za krótką łapę na niego, no. Nie no. O mój Boże, szybciej, ludzie, mam dosyć tej walki. Raz go złapać trzeba było tylko. Oh my god. Dobra, chodź. No, ucieka! Jaki pierdolony tchórz! W życiu nie widziałem większego siusiu majtka. Chodź, to ci pampersiki kupię, kurwa, dzieciaczku. Buchu, jestem sankty, zło, buchu, boję się, że mnie uderzy. Kurde, frajer. Chodź tu. Już kurde latał. Jestem małpką. Albo Jezusikiem jakimś, kurczę. No i tak będzie uciekał jak... No, pierdolona rączka. No chodź tu! No. Boże, nie mogę tego jakoś oszukać? Hmm, jakiś oszukany cios zrobić. Hmm. Co tu mogę zrobić w ogóle?
Albo nie, zaraz. Nie to. To drugie. No. Teraz on mnie zaraz zabije. Oh my god. Oh. Nie mam dziesięć tysięcy, nie mam. Bym sobie kurde kupił wodę święconą i bym go oszukał. Dobra, no pierwsze te to potrafię. No nie, już, już, już uciekł mi. <laughs> Już go miałem. Kurde, fokus. Tak. Mm. Dobra, gdzie on będzie? Chodź tu. Mm. Oh my god, jaki to jest normalnie. Nie wiem, czy tu trzeba też strzelać dziadostwo, żeby on nie... Nie to! W niego! Boże! Nie... Oh. Znowu ucieknie. Puh. No za krótka ręka. Chodź tu. <laughs> Męczymy się, dobra. Zabij mnie prędzej czy później. Jak tu zrobić, żeby ten demonem go jakoś... No i teraz. No. Oh. Mam cię wreszcie! Dobra, chyba powinno być po tobie. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Masz jeszcze kurde mieczyki. Och, tak. O Boże, jaka ta walka jest wkurwiająca. Mała podpowiedź dla przyszłych grających, jeśli będziecie mieli kasę na wodę święconą, kupcie to. Bo to jest naprawdę, to jest rzecz, która w tej walce ułatwia życie.
Such a shame. Still, I must salute a man who carries the blood of Sparda. While not in Dante's league, you still presented a harder fight than I'd anticipated.
O Jezu, to...
Dante? I had originally intended to absorb him into our savior. But circumstance presenting, I'd rather choose the option at hand.
Ciekawe plany ma nasz szef kościoła. To tego on użyje do...
When your blood and this sword are combined, we will be able to proceed to the final stage of our ultimate goal.
Aha, takie kurcze. Mambo jumbo. Zawsze musi być krew. O, credo.
On, on nie żyje? O mój Boże. No chociaż się starał.
You have betrayed us. Why?
I served the dream of a world you spoke of. The savior you preached of. But you used my sister, K D A, who has nothing to do with this. And that is beyond forgiveness.
Love for a sibling. How foolish.
Nie wesoło.
All that is needed is absolute power. Oh, it's you, Gloria.
Poznałem cię po piersiach.
Unfortunately, you did not anticipate a descendant of Sparda's blood. And because of this boy, you have been outwitted, and the savior will be completed.
I don't know. I'd wager this kid's still got some life in him.
Czemu ja takich ruchów w grze nie mogę robić? No, taką fajną, wielką rączkę mieć.
Fool!
O, szybszy był ode mnie.
Escape is now impossible. The creation cannot be stopped.
Teraz czas na maniakalny śmiech tego yy, głównego złego.
Hey, kid!
<laughs>
You giving up so soon?
My options are limited.
<laughs> So melodramatic. Besides, if you die without giving my sword back, I'm gonna be pissed.
Nero jest wchłaniany przez nowego zbawcę. Fajnie. O! Pokazał mi palec. <laughs>
What a punk.
Dobry. Na pożegnanie palce pomachał. Środkowym fuck up wystawił. O, ktoś mi śpiewa. No nie, no nawet w takiej sytuacji on ma jakieś fantazje związane ze swoją miłością. Teraz będziemy już zawsze razem i będziesz mi śpiewać nędzne pieśni operowe. Tak.
I failed to save you.
Nero, thank you.
Kyrie! Kyrie! I swear it! I swear I'm gonna get us out of here! Together, Kyrie!
Kolejny emo moment Nero. Hmm. Ale szczerze to nie było jakieś takie romantyczne. Nie. No ale to jest romantyczne. Zostaje przyciśnięty przez jakieś fałdy mięska. O, jest zamknięty w czymś, co przypomina gigantyczną pochwę. O cholera, on się znalazł tam, gdzie chciał zawsze być. W gigantycznej pipie. Zbawca, <laughs> zbawca wyrusza na, na misję zbawienia świata. Teraz uruchamia cokolwiek, co sprawia, że lata. O, i jeszcze ma nawet aureolkę. Jaki piękny.
Check it out. It's got wings.
The design shows terrible taste.
<laughs> Nawet Dante wie, że to jest żałosny widok.
Hey, where's that thing going? It's not complete yet, is it?
It is in his heart to save the world from chaos. He will begin by driving it out.
Now he has what he needs. Yamato.
Sparda used it to seal the Hellgate from the demon world. The sword is the key to opening the Hellgate. The real Hellgate that lies dormant beneath this city.
The sword that separates the human world from the demon world.
I think you, the son of the Dark Knight Sparda, are the only one who can stop the Savior now. Dante,
No ba, się wie.
Looks like you've got a rep to live up to.
<laughs> Looks that way.
please, honor one last request. Save them. Kyrie and Nero.
I zamienił się w piasek, czy cokolwiek to jest. Stał się aniołem. Nie, w te, jak one się nazywają? A nie, to, to był piasek jednak. <laughs> Myślałem, że świetliki się zamienił.
I'll do it. I wouldn't want to deny anyone their dying request.
Bo jestem zbyt fajny, żeby tak ro-
I'll check with the city and evacuate the people.
Hey, is this your way of ditching and dumping this
nie robić.
You want to switch?
mess up? It's cool. Let's stick to the plan.
Tylisz ratuje ludzi, a ja będę kopał tyłki. Złym kolesiom. Czyli wszystko po staremu. Dobra, misja jedenasta jest skończona. Jeszcze mam czas na jedną, mniej więcej. Czyli będzie w sam raz. O, punkty stylu ładnie wywaliłem, nawet nie wiedziałem. Hmm. A no tak, bo przecież miałem ten potrójny S na rzeźbie. Rzeźba nie oddaje, tak jak Bruce Lee by powiedział. Nie wiem, czy sobie coś kupię, może za dłuższy zasięg łapki. Ale nie, to teraz będę grał Dante. Nero niestety poszedł na mały spoczynek i na razie go przez kilka misji nie będzie. To najpierw zapisuję. Ciekawe, co będę mógł... I nic nie kupię, przecież tamte jest już wykokszony chyba na maksa. Chyba że ma swoje upgrade'y. A, zaraz zobaczę.